Japa jest taka, że pożera głowę.
Japa jest na głowę. Marzenie. Siemanko, zapowiadaliśmy wam, wam spam gremlinem i będzie spam gremlinem. A na ile zrobiłeś już kilometrów?
tysiąc dwieście dwadzieścia?
Więc lecimy wymienić olej, a przy okazji założymy Eibachy i dystansik. O tyle będzie ciekawie, że Eibachów jeszcze nikt za bardzo nie montował w Europie, bo w sumie one dopiero co wyszły, więc zobaczymy, pomierzymy, ile tak naprawdę zejdzie na glebę ta koza.
Jest zapas.
Jest zapas. No powinno być sporo ładniej. Będzie jak urywać dokładeczki o krawężniki.
Na razie wchodzi mi cała łapa. Profesjonalny pomiar. Zobaczymy, co później.
Dobra, mierzymy japę. Jaką tu mamy od ziemi i tu wychodzi nam ile? sześćdziesiąt osiem. A od dokładeczki wychodzi nam piętnaście i trzy. Czyli dużo za dużo.
Czyli sporo za sporo.
Tak, powinno, powinna wchodzić paczka fajek. Wtedy jest idealnie.
Heh.
I to najlepiej na boku.
I to slimów.
Tak. A tu mamy sześćdziesiąt siedem i trzy. A tu możemy zmierzyć też tego brzdąca. Wychodzi dwadzieścia cztery i pół. Drugiej strony nie będziemy mierzyć. Zakładamy, że gier jest na tyle idealny, że nie trzeba mierzyć, bo jest równo. No i co? Zobaczymy, co tu się wydarzy.
Oby coś dobrego.
Jedziemy. Oby coś dobrego. Przedstawiamy nowy miernik, jak duża japa jest.
Japa jest taka, że pożera głowę.
Japa jest na głowę.
Kto oglądał autka, ten wie. Pit stop.
I pyk, porysowane raz. Porysowane dwa.
Pierdol. I wpierdol cztery.
No nie, nie żartujemy, ale trzeba naprawdę kupić nasadę, która ma cienką ściankę, bo popsujemy ci ładne koła. Niechcący. I teraz, żeby to tylko nie pospadało.
Niechcący, niechcący. Tak to jest, jak się komuś hebli zazdrości.
Cicho.
Spadaj z tym bicepsem, bo jest taki wielki, że nie widać nic poza nim.
Leży.
I leciutka felga my.
osiem i trzy dziesiąte kilograma sztuka osiemnaście. To je, to je małe.
I to je ładne je.
To je ładne je. To tak.
To jest pierwsza seryjna felga, której ja nie chcę i na razie nie będę zmieniać. Przynajmniej nie mam ciśnienia, bo naprawdę mi się podoba.
No, zobacz, jakie to wszystko ładne i jeszcze czyste i w ogóle ładne. Musimy to popsuć, musimy to zdjąć, więc musimy go opuścić i musimy odkręcić od góry amorek. I to porozbierać, ale nie do te zaciski. Jezu, jak się wszystko pyli. Strasznie miękkie klocki w tym aucie są seryjnie. Podobno seryjny komplet klocków wystarcza na dwa track daye plus kilka tysięcy kilometrów, jak się zapierdala po mieście, także będziesz często zmieniać klocki.
No i cóż, takie życie.
Dobra, bierzemy się, bierzemy się za resztę.
Tunera. <laughs> No dobra, to pacjent numer jeden, Gremlin. Jeszcze żyje? Doktor Anna z dystansem.
Ja już bez dystansu.
Już coś upuściłam, dobra, nieważne. A doktor Łukasz, porozmawiamy o problemach. Co tu się wyprawia, żeby nie było, że jest tak kurde różowo i tak nam to idzie pach, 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 odkręcone, tu cyk.
Jakbyś wam, jak wam przyszło kiedyś odkręcać amortyzatory w G R-ze z przodu, to szykujcie się na to, że są tam dwie śruby dwadzieścia dwa, które odkręcaliśmy takim oto narzędziem,
To jest takie narzędzie, że ja muszę dalej stanąć.
ponieważ klucz pneumatyczny w ogóle powiedział ni chuja, więc, se, więc sezon, sezon na ale ktoś to dojebał, uważam za otwarty i zrobiła to fabryka Toyoty.
<laughs> Leży tu u Marty.
Fajnie, bo jest to solidnie zamocowane.
Gazoo Racing.
A druga sprawa, jak będziecie chcieli odkręcić amorek od góry, to jest to tutaj. Czyli w teorii trzeba demontować całe podszybie, ale może nam się uda tam coś wcisnąć, żeby tego nie robić, bo mi się nie chce tych wszystkich spinek, główien plastikowych demontować. Potem zawsze bym coś połamał, to zaraz bym miał w domu celibat.
Nie no, aż takich tortur to nie stosujemy. Po co obopólnie?
Ale może tak, jak chcecie to robić, to siedemnastka, dziewiętnastka, dwadzieścia dwa, czternaście i chyba teraz kluczy i może dwanaście. I
To już pod prokuraturę podchodzi. Siedemnastka, dziewiętnastka to jeszcze, ale czternaście? Nie spodziewałam się tego podobnie.
no to... Przepraszam. <laughs>
Dobra, Misiek, co ty tam walczysz?
No właśnie, rozebraliśmy pierwszy amortyzator. Zdjęliśmy sprężynku.
I zaraz będziemy ściskać i zakładać nowe sprężynki.
To jest mistrz ściskania.
Ale, ale jaki mamy tutaj profi ściągacz dzięki Dareczkowi. Takiego ściągacza to sobie nie zakupicie nigdzie teraz.
Dareczek, jak zawsze.
To jest ściągacz, który tata Darka kupił lat temu dziesięć gdzieś tam. I Darek nam go pokryjomu pożycza.
Bardzo pokryjomu, teraz już wszyscy będą wiedzieć.
Ciii. Tata Darka nie ogląda YouTube'a.
Zacznie.
Chyba.
<laughs>
Sorry, Darek. Patrzcie panowie i zazdroście, jakie ja mam tutaj widoki. Marzenie. Kobieta sobie swojego giera, mówię. Heh. Odkroiłaś trochę swojego dystansu wewnętrznego. W plasterku.
Jak nie mam ja, to będzie miał samochód.
A tam nie masz, co to za głupoty opowiadasz?
Nie, coś tam mam.
Gry.
Nie mam, jak się śmieją z mojego samochodu.
Co to może znaczyć gry?
Właśnie w ogóle trzeba policzyć, ile jest gierów na gierze. Jak dużo jest giera w gierze.
Znaczków?
Bo mam wrażenie, że jest tych znaczków strasznie dużo.
O. Obstawiajcie, obstawiajcie w komentarzach, ile może być emblematów G R w tym samochodzie, na zewnątrz i w środku razem.
Jest... Tak, wszystko.
My jeszcze nie wiemy, ale podpowiem wam, że dużo.
<laughs> Tak. Cyk.
Cyk.
Chciałam to oczyścić. Stop. Jest mi papiełek.
Ech. Powiedziałbym coś szowinistycznego, ale ugry, ugryzę się nie.
A powiedz, a ja lubię. A powiedz, no.
Że wy to macie chyba w genach, że wszystko trzeba sprzątać i czyścić. Jak, jak tu nawet takie rzeczy się nie da, to akurat się śmiech śmiechem, ale mądra rzecz, no bo dobrze jak jest cesta czysta, jak się coś na nią montuje.
Kurwa, ktoś musi, jak wy tego nie robicie. No to chrobotanie mnie przyprawia o...
A, a ta dalej kręci.
Cie.
Cię kręci cię.
Hopefully.
Gdzie Anna jak myła Yarisa na myjni, to gość prawie się wyjebał na motocyklu, bo się zagapił. Co tam mogę powiedzieć? No ja mu się nie dziwię.
Dobra, bo to kurwa mody są, a nie jakieś love story. Ludzie się pożygają na mnie.
Eee, tęcza.
<laughs> Sręca. Mi tam się podoba, ale teraz udaję na potrzeby publiki, że nie.
Już? Halo!
Halo, tu Hestia, bogini domowego ogniska, niosę żarcie. Patrzcie, jak się odbiera pizzę. <laughs>
Pięknie.
Kurna.
O ty kurde, żeś salsici.
No żeż, chciałeś niespodziankę, to masz.
Bej.
O Jezu, jakie porno.
Ale będę ja. Mm.
Ua!
Tak się odżywiają fitnessiaki na robocie.
Pacjent wisi. Chwilowa przerwa. Nieważne jaki content, czy to motoryzacja, czy cokolwiek innego. Ale żarcie to kurna wszyscy kochają, nie?
Stolik z pięknych Nokianów.
No kurde, stolik jest stylowy, adekwatny do lifestyle'u.
Ciach.
Bęk.
Jak ty nie masz takiej niespodzianki na robocie robić, to my zaraz J Z tu wrzucimy. Nadszedł czas, karmimy w końcu nowiutkim olejem.
No i to jest rozwiązanie zagadki, co tam lać, co tam lać. Nikt nie wie, co tam lać. Więc nie wymyśliliśmy nic mądrego. zero w dwadzieścia.
Tak, i taka dobra rada od nas. Jak już kupujecie Motula albo Millersa, to kupujcie z pewnego sklepu, bo okazuje się, że oleje też się bardzo często podrabia. Zwłaszcza jakieś popularne marki, Mobil, Motul i tak dalej. Więc polecamy jednak sprawdzone sklepy.
Na przykład, i tu jest miejsce na reklamy. <laughs> Jedni powiedzą, że amatorzy, a inni, że potrzeba matką wynalazku. Jest profesjonalny lejek, a tu jest drugi profesjonalny lejek. Spierdziela. Patrzcie. Jezu. Dobra. Mam go. Widać ten przystojny ryjek.
Nom, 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 nom.
I się leje się.
Słyszysz żaby?
Słyszę żabę. Czyli co zostało zrobione?
Polane. To będą... Zrobimy limitowaną edycję melanżowych koszulek polatane kropka com. A co to jest? Jak mi tu pułapki zostawia?
It's a trap! It's a trap!
Mordują tam kogoś?
Nie wiem. To chyba żule. Przecież to brzmi jak żul przez megafon. Ciekawe.
Powstanie mają.
<laughs> Powstanie żuli.
Powstanie marywiejskie. No i dobra.
Puchocińskie.
I co, czekamy aż spłynie i zobaczymy, czy wlewamy mu od razu troszkę.
No nie wiem, jak tak wyliczyłeś to.
Fajne są te butelki i puszki, zwał jak zwał.
Ładne.
Ładne. Ale nie mają absolutnie żadnej miarki z boku.
Oldschoolowe.
Więc tak trochę...
No, oldschoolowo.
Taki olej daje, że nawet nie będę mógł ci ukraść na dolewkę, do niczego to się nie nadaje.
Ja i tak wiem, że nie polujesz na mój olej, tylko na moje hamulce.
Mm.
Byście mieli jakieś sprawdzone zabezpieczenia do hamulców, <laughs> żebym mogła w garażu zabezpieczyć przed Miturskim. <laughs>
Paweł.
Daj mi mieć coś lepsze, no ty masz super, stary.
Dupę masz lepszą.
A to jest twoja dupa. <laughs>
No i tak należy żyć. Tak trzeba się ustawić. Dobra, co? Zapalimy sobie chyba w tym czasie znowu.
Najpierw my, a potem Gremlin.
No i zobaczymy, co tu się wydarzyło. I teraz musisz jeszcze raz, no.
Okej.
Coś tam siadło. A się jeszcze uklepie. Uuu, ten dystansik z przodu, to tak powiem ci, męsko.
Okay. <laughs> Tył też lepiej.
Bardzo męsko.
To co, głowa wchodziła, nie?
Na styk.
Dobra, wcześniej wchodziła cała dłoń. Palcem tym i luzem.
No a to ci się jeszcze uklepie z pół centa na bank. Biedny Maxton.
Ja pierdzielę, mam wrażenie, że to nie jest dwa i pół centymetra.
No jest.
Oj, biedny Maxton. No będziesz to mierzył, zobaczymy.
Jest srogo. Pomierzymy tak, jak wrócimy do domku i odpoczniemy trochę. A teraz co by się...
No jak? Teraz to ja nie idę spać. Teraz to ja jeżdżę. <laughs>
<laughs> Dobrze, musimy dokręcić jeszcze tylny, tylny wahacz. I co? I dziś jeździmy, zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, minęła doba. Zrobiliśmy je z, z kilkadziesiąt kilometrów na nowych sprężynach. Wszystko działa, nic nie tłucze, jest fajnie. Dystanse są ok, nie ma żadnego bicia kierownicy, więc spoko, tego się mega obawiałem, bo to dystanse.
Tu już, tu już spoiler jest.
Tu już jest spoiler, jest troszkę niżej, albo troszkę nawet dużo niżej.
Troszkę bardzo wyżej?
Troszkę, co?
Troszkę bardzo niżej?
Troszkę bardzo niżej, tak.
Powiedziałam wyżej, wiem.
Bardziej niż się spodziewaliśmy w sumie. Jak wrażenia?
Wizualnie jestem zachwycona. Tym, że trochę bardziej tłuczę, też jestem zachwycona, bo jestem do tego <laughs> przyzwyczajona, więc
W pewnym momencie ra, ra, tłuko, tłuko,
Jest troszkę sztywniej.
na plus.
Ja bym to tak określił, jak ktoś już napisał na grupie Yarisowej Facebookowej, że tak z dwadzieścia procent sztywniej niż seria. O. No i co więcej, zaraz będziemy to mierzyć.
A mi się wydaje, że to jest więcej niż te dwadzieścia procent, o których ktoś pisał na forum.
Przynajmniej to są moje odczucia. No nie wiem, na jakiej zasadzie to zostało policzone dwadzieścia procent od czego. No.
No to takie...
Subiektywna opinia.
No taka dupohamownia, no inaczej się tego nie da zmierzyć. E, więc no, jest fajnie, jest sztywno, jest niżej, jest dużo ładniej, jest, jeździ się w sumie spoko, troszkę tłucze, ale bez dramatu. Myślę, że jakbyśmy założyli H R-y, to byłby dopiero dramat. E, zaraz pomierzymy, ile to siadło. Tu już się w miarę uklepało, więc git. I co?
Energii mamy pełno. Skończyliśmy o trzeciej.
Nie pamiętam z głowy, ile było wtedy, więc jak sobie poskładamy film...
sześćdziesiąt siedem czy coś wymyślam?
Jak poskładamy film, to wam wrzucimy porównanie tutaj napisik gdzieś na górze. Ja nie pamiętam tych wyników dokładnie, ale zmierzmy tak, jak mierzyliśmy wtedy, czyli przez środek, czyli że przez środek koła jest sześćdziesiąt pięć i trzy.
Czyli źle. Tego nie będzie chyba widać. No ale dobra, wtedy też nie było widać.
No dobra.
Musicie uwierzyć mu na słowo.
Tak.
Ja tak robię i żyję.
A, jeszcze. Przód się zrobił dwanaście i pół.
Było czternaście?
Było więcej.
Nie pamiętam już, kurczę.
dwanaście i pół. Tył
Tu już jest jakieś światełko.
sześćdziesiąt pięć i pół. I tylny ten dyfuzorek dwadzieścia, niecałe dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa i osiem mniej więcej. Już się nawet milimetrami nie spuszczajmy, bo to tam zależy jak leży. No dobra. I zadowolona z modów?
Ja bardzo. Tak chciałam.
Ja również.
Teraz trochę bardziej zaczęły przeszkadzać inne rzeczy, które są dalej na liście. To normalne, więc spoko.
Fajnie, że udało się to zrobić, bo auto wygląda naprawdę sto razy lepiej i ten dystans zrobił robotę. Więc spoko.
Wygląda.
Fajnie, że udało się to zrobić samemu, bo dawno nie grzebaliśmy przy... przy...
Nie zrobiliśmy w sumie wtedy z przodu albo jakoś z boku, albo jakoś w ogóle, żeby pokazać, jak to wygląda.
Tak? Ale, ale z, zrobimy jeszcze...
Ło! Kiedy było kozą. W każdym razie lepiej teraz, bo teraz wygląda sztos.
Zrobimy jeszcze foteczki przecież nad, nad stawem. Wrzucimy wam też b-rolle, więc zobaczycie, jak to auto teraz fajnie leży, jak się umyje i będzie normalnie w ciągu dnia. No i kurde, tyle chyba. Co? Lecimy jeździć dalej i może w końcu odespać.
Czyli co? Żegnamy się?
No żegnajcie.
No żegnajcie. Ja mówiłam, jestem dobra w żegnaniu. Więc pa!
Nara.